Wspominałem Ci wcześniej, że w naszym kodzie H T M L nie mają znaczenia spacje czy entery w tekście. Czyli jeżeli dodamy w naszym tekście kilka spacji i enterów, to dalej tekst będzie wyświetlał się tak samo. Czyli tutaj w tym dłuższym tekście możemy dać tutaj enter, tutaj kilka spacji. Zapiszemy i zauważ, że tutaj nic się nie zmieniło. O, akurat tutaj, e, od razu zostało to, mm, sformatowane przez Visual Studio Code, ale musisz mi wierzyć na słowo, że faktycznie tutaj nic nie zostałoby tu zmienione. Może, żeby Ci to udowodnić, to mm, otworzymy sobie jeszcze raz ten folder. OK. Edytuję nasz indeks H T M L, tak jak to robiliśmy wcześniej w notatniku. Czyli tutaj sobie dodamy jakieś entery, jakieś spacje, zapiszę, odświeżę stronę i zauważ, że nic tutaj się nam nie zmieniło. OK. Wróćmy do Visual Studio Code. Jak w takim razie dodać, e, takie odstępy, czy to pionowe, czy poziome w naszym tekście? Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Jeżeli chcesz dodać spację, to musisz użyć znaku specjalnego, tak zwanej twardej spacji. Czyli to, to jest tak samo, jak to wcześniej robiliśmy. Użyjemy tutaj kodu specjalnego ampersand N B S P. Ja to akurat piszę z pamięci, ale, e, oczywiście ten znak specjalny znajdziesz na tej liście znaków specjalnych. Także dodamy sobie tutaj kilka spacji i jak widzisz, tutaj już mamy taką przerwę między jedynką a stopniem, czyli w tym miejscu te spacje zostały dodane. Natomiast jeżeli chcesz zrobić odstęp pionowy, czyli enter, to musisz użyć znacznika B R. Czyli dodamy sobie może w tym naszym dużym, mm, tekście znacznika B R, czyli mamy tak jakby tag B R, który nie ma tagu zamykającego, tylko tutaj jest slash na końcu, czyli on od razu to jest tag otwierający i zamykający. I tak samo by to zadziałało bez tego slasha, natomiast Visual Studio Code mam tak sformatowane, że jak zapiszę, to ten slash jest tutaj automatycznie, mm, dodawany i jak widzisz tutaj, mm, te entery zostają dodane. Jeżeli do-, dodam tutaj kolejny B R, to tutaj zwiększa się ten odstęp w pionie i zostaje dodany tak jakby kolejny enter. Także pamiętaj, że B R jest to właśnie jeden z kilku wyjątków tagów, które nie są zamykane drugim tagiem, tak samo jak na przykład wcześniej, mm, meta.
Na koniec tylko chciałem podkreślić, że sam znacznik B R jest takim jakby enterem, ale nie zaleca się go do stosowania odstępów pionowych w innych miejscach niż teksty. Czyli na przykład jeżeli chcemy zrobić odstęp pomiędzy jakimiś kontenerami czy innymi elementami, na przykład jakimiś przyciskami, linkami i tak dalej, to wtedy nie używamy tego entera, tylko będziemy to robić za pomocą marginesów, ale o tym później. Tagu B R używamy tylko w tekście.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.